Dawid Stolara, jesteśmy Stolarski, jesteśmy już <laughs> po naprawdę dramatycznej walce. No naprawdę, Nikoś tutaj postawił się bardzo mocno. Ty wierzyłeś cały czas w zwycięstwo, bo mieliście obaj potworne kryzysy.
No mieliśmy kryzysy cały czas. Nie wstawałem, dopóki mówię, będę miał siły ustać, to wstaję, nie? Wstawałem, póki mogłem, próbowałem tym lewym go kuć, bo wchodził. Później jak już spuszczał tą głowę, to próbowałem, trzymałem go niepotrzebnie za tą głowę. To faulowałem trochę, ale później odpuściłem to i powtykałem mu te doły i padł. Na szczęście, bo kurwa, jak on by nie padł, to ja bym padł. No. Już byliśmy obydwoje na finiszu. Zajebisty zawodnik. Szacunek za tą walkę naprawdę bardzo wielki.
Wydawało się, że tak z perspektywy, że ty kontrolujesz cały czas wszystko, co się dzieje, niezależnie od tego, że nawet jak przyklęknąłeś po ciosach, to było widać, że dałeś mu się gdzieś wystrzelać. Dwa razy bodajże przyklękałeś.
Przyklękałem, no bo mocno trafiał mnie, no tam jest, nie da się nieraz po jakichś ciosach nie klęknąć, nie? Yy, czy kontrolowałem, starałem się wszystko robić z głową na chłodno, yy, tą lewą wtykać, bo ta lewa wchodziła, ale nie miałem siły. Ja nie miałem siły na jakieś większe akcje niż lewa i dwa, trzy ciosy, ja bym miał zadać pięć, sześć, to by mi siły wszystkie opadły, dlatego próbowałem tak, żeby mi siły starczyło cały czas po lewo. Ja dziękuję, następnym razem, yy, za niedługo jeszcze jakiś wywiadzik dam z przyjemnością, ale muszę odpocząć.
Okej, okej, okej. Pozdrawiam.